Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku, moi drodzy, będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo hardkorowo, ponieważ jak zwykle wbiłem sobie na serwer jakby nigdy nic. Jest sobie tutaj Abera, ale to nie ma teraz w ogóle znaczenia, ponieważ wbiłem do mojego domku i zobaczyłem to, to jest oczywiście pulpit, ale w środku jest jakaś książka. Ja sobie tą książkę oczywiście przed odcinkiem ogarnąłem, co w niej jest i jest tam po prostu coś mega strasznego, więc od razu odpaliłem nagrywanie, bo to jest po prostu warte odcinka. Spójrzcie na to. Udaj się obok ratusza, jeśli tego nie zrobisz, to milionowice będą lekko zniszczone za pomocą 200 TNT. Anonim, widzicie, czyli Anonim znowu nas zaatakował i z tego co wiem, musimy teraz wbić koło ratusza, bo inaczej po prostu nam będzie coś tutaj wysadza, więc teraz XD, dobra, to jest w ogóle Abera, elo wariacie, elo, elo, spoczka, więc tak, musimy sobie tutaj teraz wbić, ej szczerze, mega się boję, ponieważ Anonim to jest ogólnie, jak ktoś nie wie, osoba, która nam non-stop grozi i wymyśla jakieś chore zadania, więc troszeczkę tego nie ogarniam, ale spoczko. O co tutaj chodzi? No, tu jest oczywiście ratusz, ale co tutaj w ogóle, o co tutaj chodzi? Tu są jakieś zombiaki, ale obok ratusza, przecież tutaj nic nie ma. Gościu, o co tutaj chodzi? Co on tutaj w ogóle chciał od nas? Czemu mam tutaj wbić w ogóle? Nie wiem, ale się tego trochę obawiam, bo on pewnie znowu coś knuje, pewnie znowu coś knuje. Co to w ogóle jest? Jaki ma w ogóle łuk ten typek? Okej, cyk, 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 nie macie gościu, lol, ale nie odrzuca, okej. Tu jest wełna różowa i ja jej tutaj absolutnie nie stawiałem, więc nie wiem, co to jest, ale okej. Spokojnie, Elvis, to nie wkurzaj się, dobra, wbijemy sobie tutaj, moi drodzy. Okej, tu jest jakaś drabinka, spoczko. Tam jest kolejna książka, czyli to jest na pewno to miejsce, w które chciał, żebyśmy wbili. Dobra, boję się, ale chyba czas zaryzykować. Dobra, moi drodzy, ale w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz nie pisze w komentarzu 3 otrzyma ode mnie serduszko, czemu nie, ale trzeba koniecznie strzelić suba, ponieważ ogromna ilość z was tego kanału nie subuje, a się oczywiście bardzo opłaca, bo są mega zwariowane odcinki. Dobra, tu jest jakiś pokój, nie wiem, tu jest jakaś jedynka, dobra. Okej, chyba czas to zrobić i otworzyć tę książkę. Dobra, cyk. Przygotowałem dla ciebie tor śmierci. Znajdziesz tutaj 15 pokoi, w każdym znajdziesz sposób, aby stracić życie. Jeśli ominiesz jakiś pokój, to milionowice pójdą z dymem, prześpij się w łóżku obok, aby mieć tu spawn pointa. Przed każdym pokojem znajduje się beczka, otwórz ją, aby wiedzieć, co robić. Wesołych świąt Anonim. Co jest? Co jest? Co jest tutaj? Okej, odłóż itemy, dobra, spokojnie, chyba się go musimy słuchać, bo z tego, co tutaj teraz widzę, Anonim chce, żebyśmy tutaj odłożyli swoje itemki i mamy po prostu przejść przez niego jakiś chory tor, bo inaczej po prostu spuści milionowice z dymem, czyli po prostu je wysadzie, dobra. Okej, dobra, tu jest jakiś w ogóle piecyk. Co, diamenty? O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, ale trochę XD, dobra. Moi drodzy, ale tego co widzę, czyli musimy tutaj się zaraz drzemnąć. Ale tu są potwory, czyli tu nawet nie możemy iść spać. Co jest grane, moi drodzy? Nie wiem, ale się boję, dobra. Z tego, co tutaj mi się dało czytać, musimy przez ten tor przejść. Gdzie są jakieś potwory? Czekajcie. A może jak sobie wejdziemy tutaj gdzieś może w tę stronę, co? Czekajcie, a może na górę? Nie wiem, bo musimy mieć chyba tutaj spawn pointa, a z tego co widzę, mamy tutaj mega problem, bo jak tego nie ogarniemy, to on nasze całe miasto chce wysadzić, widzicie to? Mamy tutaj naprawdę mega trudne zadanie, okej. Może gdzieś tutaj. Muszę po prostu gdzieś tutaj mieć spawn pointa.
Bo skoro on chce, żebyśmy go mieli, to musimy go chyba tutaj ewidentnie mieć. Dobra, tutaj może... Ej, tu jest jakiś creeper, to jest jego wina, to jest jego wina, nie! Okej, czy on wybuchł? Okej, a teraz możemy iść spać? Możemy iść spać, dobra. Okej, spokojnie, Elvis, nie denerwuj się. Dobra, ej, ale w ogóle, moi drodzy, przypał, nie? Po prostu jakaś masakra, dobra, cyk. Czemu nie możemy iść spać? Aha, oni są teraz na serwerze. Okej, spokojnie, ale mam nadzieję, że teraz spawn point działa. Okej, ale masakra, dobra, ale masakra, okej, cyk, tylko tutaj teraz tak, dobra. Tu jest jakieś wejście, tu jest jedynka, dobra. Chyba teraz sobie musimy tą beczkę otworzyć, dobra. Okej, cyk, tu jest jakaś książka i jest złote jabłuszko, dobra. Chyba sobie te styki odłożymy, wiecie, dobra, okej. Zjedz i poznaj nowych kolegów. Okej, spoczko, dobra, czyli on chce, żebyśmy tutaj coś zrobili, dobra. Co? Pillagerowie? Pillagerowie, co jest grane? Czemu? Okej, czyli musimy im się po prostu zaraz poddać, bo po prostu musimy zginąć, tak? Okej, chyba nie jest aż tak trudno, jak myślałem, ale mi się non stop HP regeneruje, czyli co ja mam teraz zrobić, co? Czekajcie, bo już teraz tego nie ogarniam, może teraz mi się uda, co? Boję się, dobra, boję się, okej, pokonali mnie, dobra. Mamy tutaj spawn pointa, widzicie, czyli misja ogólnie udana, więc spoczko, okej, udało się, tylko... Czyli z tego co widzę, mamy tutaj 15 pokoi i w każdym musimy zginąć? Przecież o co tu chodzi, moi drodzy? Przecież to jest jakaś masakra. Nie, nie, ale z tego co wiem, teraz mi napisał, że jak tego nie ogarniemy, to on nasze całe miasto wysadzi. Dobra, czyli musimy teraz jakoś tutaj przejść, okej, cyk, szybko, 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 szybko. W ogóle czemu ja zawsze jak on tutaj coś buduje, to jest tak brzydko. No, no halo, okej, to jest kolejna beczka, dobra. Dobra, spokojnie, Elvisoo, nie wkurzaj się, dobra. Wejdź do dziury, a następnie pociągnij za dźwignię. Okej, tu jest jakaś dziura, dobra. I teraz mamy pociągnąć, tak? Co jest grane? Co? Lawa! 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 Nie! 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 Okej, to jest, moi drodzy, horror, to jest po prostu masakra. I czemu on nam to robi? Czemu on nam to robi? Przecież my tutaj w tym odcinku jeszcze minimum 15 razy zginiemy. Nie, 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 uciekamy, uciekamy teraz stąd szybko, nie, okej, żyję, żyję, dobra. Pokój numer 3, dobra, pokój numer 3, książeczka. Pogłaszcz pieska, uwaga, bo gryzie. Jakiego pieska? O nie, nie, nie! On chce, żeby mnie psy zagryzły. Nie, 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 dobra, głaszczymy pieska, dobra. Przecież są wilki dzikie, nie! Co jest? Czemu my w tym w ogóle bierzemy udział? Przecież ten typ jest jakiś chory. Przecież on chce, żebyśmy my tutaj milion razy zginęli. To w ogóle teraz są wszyscy na serwerze. Ale jaja. I ja jestem tutaj sam i ten gościu właśnie mnie na tę misję wysłał. Dobra, okej, żyjemy. Nie, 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 piesku i sobie, piesku i sobie, no, nie wiem, nie, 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 nie. To jest jakiś dziki wilk, uciekamy, uciekamy, szybko, uciekamy, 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 uciekamy. One mnie teraz gonią, nie, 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 one mnie teraz gonią. O nie, co ja mam teraz zrobić, co ja mam teraz zrobić? Co tu się w ogóle dzieje? Do lawy, do lawy z nimi, do lawy z nimi. Uda się, uda się. Okej, uda się, uda się, spokojnie, spokojnie, Elvisoo, spokojnie, nie wkurzaj się. A, bo czy ja mam go na linię?
Nie wiem, ale przecież to jest po prostu jakaś masakra, moi drodzy, w tym momencie was mega zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ macie do niego link w opisie, ponieważ tam za jakiś czas się będą oglądały zdjęcia, a my już tutaj biegniemy, to jest... Okej, on się już uspokoił, grzeczny piesio, grzeczny piesio, dobra. Okej, uff, dobra, to jest jakaś książka. Biegnij. Mamy biegnąć, dobra, mamy biegnąć. Ale to biegniemy, biegniemy. Nie, nie, to jest chore, czemu on to robi? Co to jest w ogóle za psychopata? Przecież on nam daje jakieś kompletnie chore misje, dobra. Wbijamy sobie tylko tutaj, dobra, moi drodzy, wbijamy, wbijamy na spokojnie. Musimy to po prostu teraz przeżyć. Nie, to jest mega trudne ogólnie nawet do przeżycia, ale musimy sobie tutaj jakoś sobie radzić, dobra. Ale spryciarz, nie? Ale spryciarz, dobra, ale musimy tu coś teraz zrobić, a więc tak. Teraz sobie to zniszczymy i postawimy tam, żebyśmy mogli przejść, okej. Cyk, dobra, teraz tak, okej. Kolejny pokój numer 5, dobra, tu jest jakaś książeczka, więc sobie bierzemy, dobra. Uważaj na kolce. Jakie kolce, o co chodzi? Nie, nie, to się nie dzieje. Czy on chce, żebym ja zginął w borówce? Nie, on jest chory, co jest grane w ogóle? Czemu mamy to zrobić? Nie, dobra, moi drodzy, musimy się poddać dla dobra naszego miasta. Pamiętajcie, że robię to dla naszego dobra i musimy to zrobić, bo inaczej stracimy nasze piękne miasto, które jest po prostu bardzo ogromne i piękne. A ja to po prostu nie pozwolę. Dobra, spokojnie damy sobie jakoś tutaj radę, chociaż to był piąty pokój, a jest ich jeszcze 10. Co on jeszcze może wymyśleć, żeby nam zrobić krzywdę? Halo, moi drodzy. Okej, wbijamy sobie tylko teraz tutaj, dobra. Weźmiemy sobie tylko te borówki. Dobra, tu jest kolejna książka, pewnie tak jest, dobra. Zniszcz wełnę. Mamy zniszczyć wełnę, dobra, to jest pokój numer 6, okej. Tam widzę, że jest już pokój numer 7, czyli tam musimy wbić i tą wełnę zniszczyć, tak? Dobra. Boję się, co tam będzie. A więc tak, to sobie tutaj wrócimy tutaj z jedzonko, dobra. No i chyba musimy ją zniszczyć, co? Dobra, niszczymy. Nie, boję się, moi drodzy, boję się, przecież tam na mnie po prostu się albo wleje lawa, nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, dobra, niszczymy to, niszczymy to. Co jest? Co to jest? Co to jest? To są jakieś wagoniki z TNT! Wagony z TNT? Ej, czyli, o nie, przecież zepsułem mu to, ale on się wkurzy. Nie, dobra, wiecie co, musimy to teraz tylko sobie naprawić, bo jak on ogarnie, że ja mu zepsułem pułapkę, to przecież on nam całe miasto wysadzi. Nie, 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 nie. Okej, musimy to sobie tylko teraz ogarnąć szybko. Ja ci, ale to jest, moi drodzy, stresujące. Masakrycznie stresujące, dobra. Damy sobie tylko jakoś tutaj radę, okej, cyk, niszczymy to teraz, okej, dobra. Tak. Okej, damy chyba to sobie tak. I z tego co wiem, to chyba polegało na tym, że tam były wagoniki i one miały spaść, tak? Dobra. A więc musimy tylko je tutaj sobie teraz zrobić, dobra. Moi drodzy, przecież ja na 100% przez to zginę. Nie! To jest chore, przecież... Dobra, moi drodzy, wiecie co? Może policzcie, ile w tym odcinku razy mi się uda zginąć. Bo to jest po prostu chore i to jest masakra jakaś, dobra. Cyk, tylko tutaj teraz to, dobra. I teraz tutaj tylko wagonik TNT. I teraz drugi. Dobra, udało się. I teraz tylko rozumiem, że niszczymy wełnę.
Nie, no wiedziałem, po prostu, moi drodzy, wiedziałem, po prostu wiedziałem, nie! Mam już tutaj kilka śmierci, a mamy jeszcze tutaj przed sobą kilka pokoi. Jak ja mam to nie przeżyć? Jak ja mam to nie przeżyć? Dobra, biegniemy szybko, biegniemy szybko. Okej, udało mi się, udało mi się, dobra, udało mi się. Okej, udało się, ale tu jest jakiś kolejny pokój, tu jest pokój numer 7, dobra. Weźmiemy sobie tylko to jedzonko. Okej, spoko. Numer 8, aha, ta, tylko tutaj ta książeczka, dobra, spokojnie, spokojnie, dobra. Również uwaga na kolce. Tutaj były kolce, czyli była ta borówka. Tu jest kaktus. Tu jest serio kaktus. Nie! Przepraszam, moi drodzy, przecież to jest najbardziej chory odcinek na świecie. A mam tutaj przed sobą jeszcze... Nie, przecież to będzie dopiero ósmy pokój, czyli jeszcze kilka pokoi. Jak ja mam to niby przeżyć, co? Przecież to jest chory, przecież ten gościu jest jakiś chory, przecież on nam może całe miasto wsadzić, a ja muszę na to po prostu patrzeć, bo o ile tego nie przejdę, to po prostu nasze miasto wybuchnie. Nie, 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 ja na to nie pozwolę jako porządny obywatel, dobra. Okej, cyk. Dobra, kolejna książka, czytamy ją. Skacz. Jaki jest skacz? O co mu w ogóle chodzi? Dobra, niszczymy to. Pokój numer 8. O co chodzi? Czekajcie, nie! On jest chory, nie! I mam teraz tak skakać, aż nie zginę, tak? Przecież mi się na stop HP regeneruje. To tak nie działa, gościu, tak nie działa. Okej, to teraz szybko, nie. Nie, przecież ja nie mam... <laughs> Nie, to jest chore i jeszcze mam... Teraz będzie pokój 9, czyli mamy przed sobą jeszcze mnóstwo pokoi. I mam tak spokojnie się na to zgadzać, że on robi ze mną po prostu co chce. To jest najbardziej chora rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem, naprawdę. Okej, mam tylko teraz jeszcze półtorej serca. Po prostu zaraz musimy jakoś przeżyć, musimy to jakoś przeżyć, dobra. Cyk, okej, dobra. Ale to jest chore, moi drodzy, to jest po prostu chyba najtrudniejszy odcinek, jaki kiedykolwiek nagrywałem, bez kitu, dobra. Cyk, ej, szczerze, chyba sobie możemy nawet wziąć tutaj stek jeden, co na to, weźmy sobie tutaj nawet dwa steki na czarną godzinę, dobra, okej, udało mi się przejść, dobra, udało mi się. Okej, ile tutaj było już trudnych pokoi do przejścia, przecież to było nawet TNT, widzicie? Tu było TNT, przecież ile to zniszczyło rzeczy. Nie, no nie skomentuję tego, po prostu tego nie skomentuję, dobra, wiemy sobie tylko teraz tutaj dalej, dobra. Cyk i kolejna tutaj książeczka, dobra. Pociągnij za dźwignię kilka razy. Czekajcie. Okej, spoczko, dobra, wbijamy sobie tylko teraz tutaj. Tu jest jakiś... Nie. Przecież są strzały, przecież on chce, żebym ja siebie sam tutaj... Dobra, chyba musimy. Nie. Nie, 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 dobra. Musimy, moi drodzy. Mam pół serca, mam pół serca, dobra. Raz się śmierć. O nie. Po prostu nie, ja w to nie wierzę i ja nie chcę, żeby tak się działo. To jest najbardziej chory odcinek na świecie. To jest po prostu głupie i ja się z tym nie zgadzam. Okej, uciekam, uciekam stąd szybko, dobra. Udało mi się zaraz zwiać. Dobra, spokojnie, damy sobie radę, moi drodzy, a ja wam zaraz jeszcze raz przypomnę o tym, żeby walnąć suba, bo to jest bardzo ważne i wbijamy do końca roku około 1 000 000 subów, co wy na to? Damy sobie radę, okej. Cyk, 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 teraz tak, dobra. Kolejna książeczka. Musimy ją zaraz sobie tylko otworzyć i ją przeczytać, dobra. Tak. Wykąp się, wykąp się, ale przecież... Jak się niby w Minecrafcie wykąpać, co? Pokój numer 10, czyli mamy tutaj tylko jeszcze 5 pokoi. Nie jest aż tak źle, okej, nie jest aż tak źle.
On jest nienormalny. On jest, moi drodzy, nienormalny, przecież on chce, żebym ja się teraz utopił, dobra. O, ja cię nie skomentuję tego, przecież to jest nienormalne, to jest po prostu nienormalne i ja tego dobrze nie widzę, serio, okej, cyk, dobra, moi drodzy, o nie, okej, musimy teraz się tylko, moi drodzy, utopić, dobra, po prostu masakra, dobra, a w tym momencie oczywiście możecie wbić do mojego Instagrama, ponieważ macie do niego link w opisie, a ja sobie tutaj teraz po prostu pływam, bo nic mi innego nie pozostało. Nie, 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 nie. Ten gość jest jakimś psychopatą. Czemu mi to w ogóle robi? Czemu on nie może tego nikomu innemu zrobić? Nie wiem, Maćkowi, Abrze, Agentixowi, nie wiem, może nawet Bobo Intruzowi. Zawsze pada na mnie albo na Agentixa. Czemu on sobie nas wziął jako swój cel? Halo! No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale musimy sobie jakoś sobie poradzić i możemy chyba nawet po tym odcinku iść na komisariat i to po prostu po raz kolejny policję zgłosić, ale w ogóle teraz widzę, że policja jest bezradna, bo absolutnie go nie mogą złapać. Dobra, to było tutaj, tak, to było tędy, dobra. Okej, to było chyba... W ogóle czemu on ma koralowce? Przecież tylko ja miałem koralowce, bo jak on mi je ukradł, to po prostu ja za siebie nie ręczę. Dobra, kolejna książka. Bierzemy ją. Otworzymy ją sobie, oczywiście sobie bez problemu, ale oczywiście mnie to będzie bardzo dużo emocji kosztowało. Dobra, cyk. Spacer, jaki spacer? O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Jaki spacer? No idziemy, idziemy, idziemy i co? Co jest grane? Co jest? Tu jest za... Czekajcie. Są... Jak to działa? Tam był ten mechanizm z nitką! Tam był ten mechanizm z nitką! Nie! Nie! Przecież on mnie po prostu na najstarszego pranka w Minecrafcie nabrał. Przecież... Po prostu tego, moi drodzy, nie skomentuję i pójdziemy sobie dalej. Przecież on mnie nabrał na najstarszy prank w Minecrafcie. No może i drugi najstarszy, bo chyba najstarszy jest ten prank, że jest TNT, a pod nim jest... Okej, dobra. Okej, nie będę już nawet nic mówił, moi drodzy. Jestem zaraz tym po prostu rozczarowany. Dobra, po raz drugi się nie nabiorę. Okej, tak. Co? Dobra, wiecie co? Aż sobie tutaj może te potki wezmę. Będę miał na jakąś czarną godzinę. Spoczko. Okej, to sobie też wezmę, może kiedyś przydać. Dobra, cyk. Pokój numer 12. Wchodzimy, mam tutaj kolejną książkę. Dobra, otworzymy ją sobie teraz tylko. Pociągnij dźwignię. Okej, wiecie co? O, to sobie teraz tylko tutaj odłożę, żeby więcej w to nie wpaść. Dobra, okej, ale pociągnij dźwignię, jaką dźwignię? Jaką dźwignię? Tu jest dźwignia. Nie! Okej, moi drodzy, jestem po prostu w tym mega załamany. Okej, co, żyje? O, żyje! Okej, ale musimy to trafić, moi drodzy. Bardzo mi przykro, ale po to właśnie ten tor jest, chyba. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, cyk. Pół serca, pół serca, pół serca, dobra. <sighs> Gracz Elvisoo udusił się w ścianie. No super, super. Po prostu jestem teraz taki wkurzony, moi drodzy, że ja za siebie nie ręczę. Serio, ja za siebie zaraz nie ręczę. Bo w tym odcinku się chyba działo po prostu zbyt dużo. No, po co strzelasz, gościu? Po co strzelasz w ogóle? Po co we mnie strzelasz? Idziemy dalej, idziemy dalej. To jest jakaś pochodnia, wiecie co? Wbiję sobie nawet tutaj sobie, aż to zniszczę, aż tak jestem wkurzony. Niszczymy teraz wszystko, co jest na mojej drodze. Wszystko, dobra. Borówki, no tak, zapomniałem o nich, dobra, cyk. Kaktusa też sobie zniszczymy. Przecież on po prostu mnie prowokuje do najgłupszych rzeczy w grze. Do po prostu najgłupszych możliwych rzeczy. Nie ogarniam tego. Okej, stek tutaj jest.
Kidow. Ej, złotych kidow. Ej, w sumie nawet fajnie, bo one są z tego co wiem bardzo szybkie. Dobra. Moi drodzy, kolejna książka, zobaczymy, co w sobie skrywa. Wykop diament, jaki diament, gościu? Tu jest jakiś diament? Uuu, ej, no dobrze, ej, chyba pierwszy pozytywny prank. Ale szczerze, nie mam pojęcia, co tam może być za tym, bo jestem po prostu teraz w 100% pewien, że jak to zniszczę, to się na mnie wyleje lawa, spadnie na mnie sufit, wybuchnie TNT. Właściwie to jest chyba, tutaj po prostu teraz wszystko możliwe, wiecie? Tu jest teraz wszystko możliwe. Okej, damy sobie radę. Okej, cyk. Co to jest za twarz? Co to jest za twarz, co? O co chodzi? Co to jest? Co? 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 Okej, to nas, moi drodzy, nie zabiło. To nas nie zabiło, ale jeśli... Czekajcie, przecież on teraz... Dobra. Ogarnął na mnie jakiegoś mega dziwnego pranka. Czekajcie, a jak to działa? Hmm? A, że jak niszczę blok, to po prostu jest redstone, dobra. Ale skoro on mi pisał, że jak w jakimś pokoju nie zginę, to on nam całe miasto zniszczy, czyli musimy teraz po prostu kilka razy stąd skoczyć, żeby zginąć. Nie, on jest jakiś po prostu psychopatą, widzicie to chyba, co się tutaj dzieje. On nam każe jakieś kompletnie dziwne rzeczy robić, o co tutaj w ogóle chodzi? Dobra, okej, cyk sobie tylko teraz tutaj wbijemy i skoczymy znowu kilka razy. Nie, moi drodzy, koniecznie, koniecznie za taki odcinek się mi należy chyba łapencja w górę, bo w tym odcinku tyle razy zginąłem, ile po prostu w Minecrafcie nie ginę w miesiąc. Serio, w jednym odcinku, w 17 minut. Okej, spokojnie, już się nie będę tutaj nawet unosił, bo nie ma to nawet sensu, <laughs> okej. Ej, szczerze, to jest najgorszy możliwy prank na świecie, dobra. Cyk, tylko teraz tak, cyk, okej. Udało się, Elvisoo udało się, mamy już to oczywiście za sobą, spokojnie. Jeszcze tylko jeden albo dwa pokoje i mamy to, moi drodzy, z głowy. Będziemy to po prostu mieli z głowy i będziemy mieli już po prostu święty spokój. Ja cię, ten gościu jest chory, bez kitu, dobra. Cyk, tylko sobie teraz musimy tutaj tędy wbić, dobra. Lecimy, nie, te kaktusy. Ja ich po prostu tutaj wywalam, nie. Okej, strzały sobie, ej, w sumie, one mi się nawet mogą tutaj przydać, wiecie, one mi się nawet nie mogą przydać, więc spoczko. To odłożymy to i możemy sobie potem nawet wrócić, spoczko, okej. Okej, jak ja tutaj w ogóle teraz tędy przejść, co? Musimy tylko to teraz sobie teraz zniszczyć, okej, cyk, niszczymy to gościu, niszczymy to szybciej, coraz szybciej, co? O ja cię, okej, mamy to, oczywiście mamy to już, okej, spoko, tylko sobie teraz tędy przejdziemy. Dobra. Okej. To była beczka, czekajcie, a to może była jakaś z tym książka, czekajcie. Cyk, wykop diament, gorąco, gorąco, co gorąco? A co gorąco? O co chodziło z tym gorąco? To gorąco? Nie, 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 nie. Ja stąd wychodzę, ja stąd po prostu wychodzę. A, płonie ognisko, super, płonie ognisko, świetnie, a Elvisoo jak zwykle się pali. To jest już po prostu jakiś klasyk, po prostu to jest standard.
Nie, ja tego nie wytrzymam. Gracz Elvisoo zginął w płomieniach. Świetnie, no świetnie. Ten anonim to jest taki zwyrol, że po prostu nawet na niego nie mam już słów. Okej, cyk, wiem sobie tylko teraz tutaj. Naprawdę tego nie skomentuję. No i po co ty, gościu, strzelasz? Po co ty w mnie strzelasz? Nie, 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 nie. Ja to borówki sobie tutaj wezmę jeszcze. Ja to sobie zapamiętam i jeszcze z tym pójdę dzisiaj na policję i zgłosimy na niego skargę. Zgłosimy po prostu na niego skargę, żeby go w końcu złapali. Przecież on jest jakiś nienormalny po prostu, to jest nienormalne. Dobra. Kolejny pokój, to jest, moi drodzy, ostatni pokój, ostatni pokój, dziękuję bardzo, dziękuję, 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 dobra. Twój prezent, czekaj, prezent? Czekajcie, prezent? LOL, prezent, prezent, LOL! Aha. No fajnie, fajnie, super. Okej, czyli znowu, super, znowu. Super, czyli po prostu skrzynki w ten dzień, oczywiście świąteczny, nie pokazują tego, że są pułapkami. Świetnie, świetnie, super. Nie, jak ja tego gościa spotkam kiedyś, to po prostu się na nim tak zemszczę, że mnie do końca życia pamięta. I teraz znowu muszę tak skakać, żeby zginąć. No świetnie, super, super, jestem oczywiście z tego bardzo teraz zadowolony. Czekajcie, przecież ty... Czekajcie, przecież tam było chyba jakieś TNT, co? W tym pokoju jednym. Nie, czekajcie, czekajcie, bo jak to prawda, to możemy sobie szybciej chyba zginąć, co? Cyk, tylko sobie teraz tutaj musimy przejść, okej, udało się, dobra. Czekajcie. Moje itemki, dziękuję bardzo, dziękuję. To było TNT, co? To było TNT, dobra. Tylko musimy chyba z nim iść tutaj do tej maszyny śmiesznej, żeby ono zadziałało. Dobra, cyk, tylko tutaj teraz tak, okej. Tak, dobra. To działa, serio, to działa, okej. Dziękuję, dziękuję, super, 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 super. Ale czekajcie, bo czy to był ten pokój ostatni? Bo jak tak, to tam musi być coś na pewno. Czekajcie, wbijemy tam sobie, bo to jest po prostu jakieś po prostu mistrzostwo, moi drodzy, że to jest aż takie perfidne, co... Okej, żyję, dobra, żyję, Elvisoo żyje, spokojnie, dobra, udało się. <laughs> I w sumie może i taki odcinek bardzo, bardzo negatywny, ale również jest bardzo pozytywny, bo w sumie tak sobie tutaj na spontanie gadam, chociaż jestem tym bardzo wkurzony, że muszę takie coś przeżywać. Okej, tędy, tędy, dobra, gościu, okej, tam jest jakieś liście są, dobra, to są jakieś liście, drabinka, drabinka, tam, co? Czekajcie, o co chodzi, o co tutaj chodzi? Okej, czy to TNT coś tutaj wybuchło? No, czekajcie. Wykazałeś się niesamowitą odwagą, brawo dla ciebie, dostajesz mały prezent. A kim jestem? Prawdopodobnie nigdy się nie dowiem. Super, że anonim nas znowu troluje, dziękuję bardzo i ciekaw jestem, kiedy to wybuchnie, super. OMG! OMG, diamenty! Złote jabłko, name tagi, super, jasno, dobra. Łza gasta! 4 staki złota?
Okej, i potrawki z królika? Ej, no w sumie to fajnie, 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 dobra. Możemy sobie teraz nawet zjeść, dobra. Nie! To się, moi drodzy, nie dzieje, to się nie dzieje. Dzwony, dzwony, bloki dźwiękowe, o, to nie wiem, bo to no, dwa żelaza, okej. Blok szmaragdu, widzicie blok szmaragdu, ciasteczka, potki, czekajcie, potki, no nie widziałam, ale to jest na 3 minuty, dobra, ale to jest zawsze, okej, cyk, i tu jakaś lawa widzę, dobra. Okej, spoczko, fajnie, no ale doktora XD gościu, o co tutaj w ogóle chodzi, dobra. Możemy chyba sobie... Nie mówcie, że to jest jakiś kolejny plank, bo jak ja jestem teraz ginę, to ja tego po prostu, moi drodzy, nie przeżyję, dobra. Cyk. To już koniec? LOL! Koniec! Udało nam się takie itemy wygrać, widzicie to? Może w sumie, może nawet było warto, wiecie, może nawet było warto. Dobra, moi drodzy, ale tak czy siak bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za oglądanie tego, uznajemy, najbardziej zwariowanego odcinka na świecie. Oczywiście teraz was zachęcam do subskrypcji, dzwonczaka, łapencji w górę i wbijajcie na mojego Instagrama, ponieważ macie do niego link w opisie. No i co? Jakby to powiedzieć? Walnijcie w dzwona! Elo, dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo, trzymajcie się, widzimy się oczywiście jutro, ponieważ na moim kanale są codzienne odcinki o godzinie 13, a w takie właśnie wolne dni o godzinie 9. Dziękuję wam, trzymajcie się, siemano, elo, yo!